Halo, halo, witam serdecznie po raz kolejny w grze Mecha Break w wersji demo. Może pamiętacie, ostatnio stworzyłem własną postać oraz rozpocząłem kampanię, mieliśmy jakiś, nie wiem, trening powiedzmy. A teraz przechodzimy na chyba trochę bardziej poważną misję. Więc zobaczymy, na czym będzie ona polegała. Mamy też jakichś sojuszników, chyba sterowanych przez sztuczną inteligencję, bo na mnie czekali bez przerwy. No, gracze by raczej tego nie wykonywali, więc dalej jest to tryb single player na razie. No zobaczymy, co będzie jeszcze później. Jeszcze jakie kryształy na każdym kroku, co to ma oznaczać. Też destrukcja otoczenia.
H Q. Confirm the feed. What is this?
Looks like it was just shot down. The Corite's spreading fast.
Watch out! Thermal spike! Friendly I F F. Objective confirmed. Data received. Syncing up for investigation.
Focus on what's in front of you.
No ciężko atakować na takie odległości.
Confirmed.
Lepiej się zbliżyć.
Model and paint job. It's Thea. This is Shadow Special Task Force from Misra Matrix. Identify yourselves.
Thank goodness it's Elise Ness. We're with Misra Matrix. Thalassian Patrol Squad four. Verification code has been sent. Over.
Identity confirmed. Glad you're okay. Let's sync intel and prep for evac. What are they after?
A teraz mamy jeszcze więcej sojuszników, nie?
They, they've been surveying this area. Probably going after the Corite here.
How many are we up against?
Uh, uh, maybe battalion? My, my...
Damn Earthers! Die! They're all gonna die!
Incoming! Watch out! Go! I'll stay behind. Secure the escape route.
Misra Matrix is poking their nose in too? Great. Not a chance! You're going down today. You think your Break Striker makes you a hero? Pathetic.
To mamy walkę z mini-bossem, lepiej się trzymać na dalekiej odległości. Do tego konkretnego wroga. On mi w ogóle zada jakieś obrażenia? Moment.
Insufficient ammo.
Ta, coś tam obrywam. A nie wiem, na czym te paski polegają. Mamy kilka pasków. Ten się regeneruje, to ten biały pasek to jakaś bariera, która by się jeszcze regenerowała. A teraz już otrzymałem trochę H P, obrażenie. A do tej pory nie jest jakiś wysoki poziom trudności.
Stop it! They're not worth dying for.
You know nothing. The moon was built on our backs. You Earthers have no clue what we've been through.
Alysnes, stay away from it.
What?
Corite doesn't spread this quickly.
Day three. Carbon tax. March.
You hearing this?
Day one seventy-one.
Phase one's done. Don't drag this out.
Modified Striker.
Come home.
Become a hero. Day two twenty-five.
No, kolejna faza.
Accumulate strength. Day five fifty-six. Pirates. New identity. Day twenty-one twenty-two. Witness. Exterminate. Search. Stone. Day twenty-one forty-four. Fight and survive.
Insufficient ammo.
Nie mam amunicji? A to musiałem trochę poczekać. A, bo ta amunicja się jakkolwiek regeneruje jeszcze po prawej stronie, do tej pory nie zwróciłem uwagi nawet.
Ride's on its way. I need your coordinates.
Nie, to do tej pory pojedynki są dosyć proste.
Still haven't deployed the extraction beacon? What's going on?
Now?
<laughs> Let's light 'em up.
Storm's coming. Better be quick.
Now the airdrop can finally reach us. Yeah, we're pretty tight on time, but still, let's freshen up before joining the fight.
Okej, możemy się naprawić. Proszę bardzo.
This is a chance to gear up. We'll need the extra firepower.
Now, press the interact key to select an airdrop.
Interact key pod F. E, o to chodzi, confirm. Jakąś amunicję mogę chyba wezwać. To w wyznaczonej lokacji.
Airdrop on site. Gear up now. Airdropped weapons are universal. You can even try your luck with the enemy's airdrop pods.
Destroy any leftover airdrops. We don't want to be supplying the enemy.
Okej, w takim razie bijemy z wyrzutni pod lewym i pod prawym.
The Striker manual mentions that surplus weapons can be mounted in the reserved slots.
A przodowanie pod R.
Press the switch weapons key to swap between the modular weapons and default weapons.
You can replenish ammo by finding magazines on neutralized hostiles or in supply crates.
Destroy as many extractors as you can before the ship arrives. They release subterranean corite, which triggers pulse storms.
They might deploy more to keep you from leaving.
Have they completely lost it?
That corite extractor was built for mining. Now it's a terrifying weapon. If they release the corite, one pulse storm will wipe out everything on the island.
The three factions are mining and researching Corite in Mashma. Is this some kind of power play by Thea? To have their insane demands met and fight the moon?
I've got a bad feeling. This isn't just about the Corite in that base.
To już jakieś tornada nam przeszkadzają. Chyba jakieś obrażenia bym otrzymywał w związku z tym. To przeładowanie trwa trochę dłużej.
And we've done what we could. I don't think we can dismantle more extractors.
H Q has pinpointed the extraction area, sending the coordinates your way. Beacon deployed. Your ride will be there in two minutes. Hang in there.
Perfect timing. Let's prep for evac.
Finally, getting out of this hellhole.
Yeah, too bad we couldn't stop them.
See those Corite pulse storms? They're small, but they pack a punch. They can do a lot of damage to the fluid armor and the Striker itself.
Avoid it. Don't go in there unless you absolutely have to.
Those storms are expanding. We can't risk losing Alismus. You need to make sure you make it. Even if we don't.
Don't be stupid. I'm not leaving you behind.
A to musimy już uciekać, jak to się robi.
Still got an airdrop beacon. Now they'll rue the day.
To pod Q można jeszcze zmieniać broń, zawsze. Załatwione. Czyli to się jeszcze tworzy. A, dobra, czterdzieści sekund muszę odczekać, okej. Mamy obronę lokacji.
Dobra, rozwalone.
Airship on site. This is it. Deploy the beacon and start the evac.
Dobra, wynosimy się stąd, ekipo. Okej, mamy postęp na drugi poziom. Dalej. I co ja zyskałem? Proszę bardzo, mamy ubranie? Nie wiem. Dziękuję serdecznie za codzienne logowanie. Coś jeszcze otrzymujemy. Na czym to polega? O, mogę jeszcze zmienić. Beret otrzymałem, okulary. Jakieś zawieszki dodatkowe. Wspaniała robota. Jetpack. Proszę bardzo, jak jeszcze wyglądam. Wspaniale. To jest nie... Zaraz, zaraz. To nie jest moja bohaterka, którą tworzyłem wcześniej. Miała na przykład inne włosy. Chyba że sobie specjalnie spięła, ale... Nie, to też były jakieś innego koloru. Miałem chyba tyle? Co ja otrzymuję?
I thought we'd still have a hundred years to figure a way out of our demise after the catastrophe. But now that we're seeing how fast Corite spreads, that might be thirty years, maybe less. We've lost two-thirds of the population to the catastrophe. I saw a chance for us to unite, to rebuild our homes. I had high hopes that Corite could spur growth in technology and offer a path to human survival. But ironically, we've put everything we know into this striker behind me. All it changes is how we fight each other. Another way to quench our thirst for blood.
Everybody wants a better life, fertile land, breathable air. So we keep scrabbling over what's left of Earth's resources. And now one of our brave pilots discovered in Mashmak that Corite is conscious. It can grow, maybe even replicate human experiences. We're not sure if it's a sentient being in a different form, but it's spreading much faster than we expected. Shadow was founded to resolve conflicts and protect human rights. We used to only deal with people-related conflicts. But now this Corite consciousness will sure stir things up. Resource wars are about to get real ugly. If humanity can't get their act together, it's on us to bridge the gap between humanity and Corite. Mashmak's ground zero for Corite disasters and a battleground for extremist factions. Our job? Stop these lunatics from releasing Corite and polluting the surface.
And even if Corite is proven to be sentient, we'll still need to find a way to survive.
Let's buy humanity some more time.
Christian, can I have a few words?
That wasn't the pilot's voice, or their fighting style.
We're analyzing the combat.
The combat data? No, that's not what I mean.
I've got a bad feeling that Striker was taken over by Corite. Corite's learning. It's evolving, imitating us.
Evolving into silicone-based life forms. Sounds like something from an old sci-fi movie. If that's the case, then we're probably dealing with something way beyond our understanding. Get some rest. I'll keep you guys updated.
O, chwila, moment. Idziemy na eksplorację świata, się okazuje. Proszę bardzo, mogę coś robić, walczyć, biegać. Ta mimika twarzy prezentuje się dosyć przeciętnie. Znaczy, nie mimika twarzy, ten lip sync. Jak to jest jeszcze podstawiany głos pod bohaterów. To w ogóle tak totalnie nie pasowało, że nie wiem. Dobra, mogę jeszcze z kimś porozmawiać? W okolicy? Są niby żołnierze, nie mogę skakać. Co mogę jeszcze robić? No tylko w zasadzie biegać i, i tyle. Więc nie wiem. Od razu może chodźmy do naszej misji. No są jeszcze jakieś kolejne windy na przykład. Inny poziom?
Patrzcie, jak wygląda z bliska bohaterka. A, to jest jakiś cooldown na windzie moment. No to chyba nawet idziemy w dobrą stronę. Ja to w sumie lokacje są całkiem szczegółowe. Całkiem nieźle wnętrza wyglądają. Nie jest to może grafika jakiejś najwyższej klasy, ale jest przynajmniej wystarczająca. Jakieś skanowanie. Tylko że w zasadzie w tej bazie nie ma co robić. O, mogę rozmawiać z kimś.
Ah, oh, Jeanette, the GOAT! When will I finally see her live concert? If I meet her, I'll probably pass out screaming like, ah!
Nie wiem, o czym ty gadasz w ogóle, koleś. Jeszcze coś więcej, a może jakieś minigierki? Halo.
Honestly, what's the point in grinding so hard if no one even notices? I can't pilot a brake striker, don't get any recognition. No one takes me seriously anyway. Look at those star pilots.
Mogę coś zamówić? Nie da rady.
Lena Fever, born with a silver spoon in her mouth.
To wszędzie mogę tylko usiąść co najwyżej i tyle. No to nie ma wielu interesujących kwestii. To z kolei. To prysznic, czy o co chodzi? Nie, toaleta. To sobie dzisiaj pozwiedzamy. Tutaj tak samo to męska, damska, to nie wiem. Ma to jakieś znaczenie interact. Patrzcie, jakie nowoczesne technologie. Jeszcze dalej to jest z kolei winda, to chyba nic ciekawego. Tędy. Jakieś statki? Kapsuły ewakuacyjne, czy o co chodzi? Ciężko powiedzieć. To już nawet nie mogę nigdzie przeskoczyć, pora się wrócić i tyle. No cóż. A w ogóle mamy też mapę w górnym, lewym rogu ekranu. Nie zwróciłem uwagi do tej pory. Możecie sobie zobaczyć, to jeszcze jakieś inne piętro niższe. A to już się chyba mija z celem.
Tu mamy nasz pokój. A są jeszcze jakieś inne piętra, powiedzmy? No tak, zobaczę na szybko. Enter. Jakiś terminal. Co my tu mamy? Explore Hangar. Mogę sobie zmienić. Nie, to chyba muszę się na tym skupić najpierw. Twórcy mi inaczej nie zezwalają, niestety. No cóż. Muszę jeszcze poznać szczegóły całej bazy. To e, więcej zdrowia bym otrzymał. Nie, nie, nie ma takiej możliwości. A to jakieś operacje może. Modyfikacje wyglądu by były. Kto wie. Jeszcze później zobaczymy. Dobra, chyba największe, najważniejsze kwestie już przedstawiłem. W takim razie zobaczmy. Odpoczynek?
Combat alert! Combat alert! New mission received. All relevant personnel proceed to the tactical station.
A, dobra, czy idziemy na wojnę? Kolejna misja.
Things aren't looking good, Chief. Corite's everywhere. Resources are running low. Wars are unavoidable. More than anything, this is a test of morals. Right. <sighs> And I'm not holding my breath on that. The three factions in the moon are openly at each other's throats. Pair that with the chaos in Mashmak and the borders. <sighs> Our hands are pretty full. Our pilots need different strikers for various combat situations. How'd it go with the pilots? Ah, speaking of the devil, Chief's got a mission for you. We're short on pilots, so this mission's on you. SatScan found an eight kilometer wide sinkhole in the Union's Kraub region. Windrose is conducting unauthorized mining for Corite. They might have used optical camo. <sighs> Sat images weren't clear. So, we don't know if they're armed. The Matrix will send five pilots alongside our squad.
You know how it is. Strategy and striker pairings are key in co-op missions. Confirm your striker with Alessio. Get prepped and move out as soon as the mission's live. We just rolled out two new Break Strikers. Come, I'll show you.
E, pod F. Dobra, co my musimy tu zrobić? A to jakieś inne mechy, jeżeli dobrze rozumiem? Okej. Okay. trzy tysiące dwieście jakiejś waluty, mam osiem tysięcy w takim razie. Solo combat, air combat. Dobra, zobaczymy. Też jakieś trochę inne bronie, moduły. I ile było takich w ogóle możliwości? Nawet nie zwróciłem uwagi. Inventory, Tactical Station. Tu mamy jakąś dostępną misję. To od razu musimy się już udawać. Pierwsze zdanie. A jeszcze coś więcej chciałem zobaczyć sobie w inventory, ale niestety nie mogę już klikać. Return? Chyba muszę już atakować z tego co widzę, no dobra. Match found. Ok, czyli teraz przechodzimy do trybu multiplayer.